A co pani tu sprzedaje w taki upał?
Samogon, kochany, bo na takie gorąco to najlepsze. Raz walniesz i od razu lepiej. Parówka tłuściutka w ustach się kręci, twój stary w sypialni tego nie wykręci.
A co pan sądzi o tych wszystkich pamiątkach pod Gubałówką?
Laleczki Labubu, wstyd! Hańbi to naszą góralską tradycję bardziej niż cep na disco polo.
Ogórek zimny, jędrny w dłoni, lepszy niż stary, co w łóżku się broni.
A co pani tutaj sprzedaje na tej plaży?
Kochanieńki, to naturalny upiększacz dla pań, czyli bimber. Ne po kilku to każdy widzi swoją starą jak boginię.
Co pani tu serwuje w taki upał?
Domowe wino z porzeczki, kochanieńki. Lepsze niż każde prosecco, bo robi szum w głowie.
I w portfelu nie boli. A jak dobrze walniesz, to i szwagier wygląda jak Brad Pitt.
Chcesz?